Jeżeli budujesz lub remontujesz łazienkę, daj mi jedną minutę, a powiem Ci, dlaczego ten brodzik Geberit Nemea powinien się w niej znaleźć. Tym, co go wyróżnia, jest akryl, czyli materiał, który charakteryzuje się wyjątkowo gładką powierzchnią, która jest w dodatku bardzo prosta w czyszczeniu. Akryl jest także niezwykle miły w dotyku, dlatego każda chwila spędzona pod prysznicem będzie wyjątkowo przyjemna. Brodzik jest dostępny w aż dziewięciu różnych wymiarach, z czego dwa są kwadratowe, a reszta to brodziki prostokątne, z których najdłuższy ma sto czterdzieści centymetrów. Możesz także ten brodzik zamontować, kładąc go na płytkach podłogowych lub licując go z ich powierzchnią. Uzupełnij brodzik Nemea o wysoce przepustowy syfon Geberit, a także o pokrywy odpływu dostępne w wielu różnych kolorach i wariantach. Przekonaj się, że lepsza łazienka to lepsze życie z brodzikiem Geberit Nemea.